Ja się muszę piwa napić.
No słyszałem właśnie, że kurwa cię suszy jak jasny chuj. Trzęsie się podobno jak kurwa na rozrzutniku, kurwa.
Rozrzutnik lepiej gówno wyrzuca, kurwa, niż...
Ej, kurwa. Trzeba było jechać, jak żeście wiedzieli, że jedziecie do szpitala. Albo przynajmniej z umiarem chlać, kurwa.
No co my, kurwa, flaszkę wypili?
Co to tylko flaszka?
Co?
Flaszkę i po trzy piwa.
Kurwa, tym autem, kurwa.
No i te piwa, no, po trzy piwa, kurwa.
Aha, no.
Co to?
Kurwa, też to jest. I, i po ile żeście wypili?
Po trzy piwa.
No i, no i wystarczy u was, nie?
No kurwa, takie przesilenie, no to wiesz.
Przesilenie, kurwa.
KRECIK, ty popijesz jeden dzień i masz dość, prawda?
No. No, no to czy wiesz, nie, nie chodzi o to, że jeden dzień, tylko że ja po prostu dzień nie chcę pić po prostu. Który drzwi źle zamknął? Chyba ja tym razem, nie, Adaś.
Ja?
Tak, chyba tak, no bo pali się światełko, to znaczy, że chyba tak. No.
Już?
Tak, no.
Dobrze, że nie ta ręka, co?
<laughs>
No tak się napierdala ta ręka?
Tak nie napierdala, tylko kurwa, coraz bardziej sina i nie chcę schodzić.
Dłoń mu już sinieje, rozumiesz?
No tak, bo nie ma krą...
Ta sinizna wchodzi już na dłoń.
nie, nie ma krążenia. No.
Także w szpitalu trochę posiedzimy. Daję sobie rękę. Dlatego chcę się najpierw piwa napić.
Ty nie pierdol o ręce, bo rzeczywiście młódną. <laughs>
Jezus cię kurde.
No. Ja nawet będzie kurwa po ręce miał. Będzie sobie musiał konia walić drugą ręką.
A raczej prawą się kurwa wali, nie lewą, chyba że leworęczny.
To się nauczysz lewą, kurwa, proste.
To lewa mnie boli.
No, no. No, to jest luz. To wy jedziecie na ten, na, na pogotowie tam, nie?
Tak.
Tak.
Nie, kurwa, no niech jadą do chuja.
Babcia.
Co babcia?
Tak w oknie. Zawsze mi dwa euro daje.
Wiesz tego, er, Erniego mama.
Roniego.
Roniego znaczy się.
No, parę godzin wam zejdzie tam na pewno.
No, to ja tak liczę, że koło czterech godzin.
No, też tak może być.
Bo jak go, go zaczną puszczać po tych kurwa rentgenach, zaczną go puszczać kurwa po lekarzach.
No najpierw musi tam dostać w ogóle. Weź to pod uwagę, nie wiadomo ile jest wypadków. Najpierw wypadki lecą, nie?
No normalka.
No.
Wiesz, jak pokażę tą rękę, to według mnie powinni go szybko przyjąć. Dobra, norma.
No.
Szok.
Według, według ciebie, no.
No tak mi się wydaje po prostu, no.
Oj, kurwa, to wiesz, to nie jest takie, że według ciebie, no. Według wszelkich tych, jakichś norm.
Ja, ja też, kurwa, pamiętasz, ile ja czekałem, jak poszłem z tą kostką?
Ta, ty, czekaj, tam, bo to tutaj kurwa gruba zdał wam moc urzędową. Czyli, czyli, czyli tyle.
Kurwa, teraz po lekarzu.
I, i, to, i to wszystko.
O, kurwa, myślałem, że w lusterko, że mnie.
Dobra, wyłaź ta. Dobra. No i tyle na dzisiaj. Adaś jedzie do szpitala na użynanie rączki. Trzymajcie się, pozdrowienia. Miłego dnia i do usłyszenia.